Jeśli umiesz narysować literę C, prostokąt i linię prostą, umiesz narysować to. Udowodnię Ci, jakie to proste. Zaczynamy od narysowania dużej litery C. Teraz połącz linią końcówki tej litery. Wow, mamy owal, czyli jak na razie nic. Teraz narysuj mniejsze C wewnątrz tego owalu. I kolejne. W ten sposób mamy już środek naszej dziury. Dorysuj jeszcze kilka elips wokół już narysowanego owalu. Teraz zacznie się robić intensywnie. Obróć kartkę na prawo i narysuj linię wychodzącą ze środka. Umiesz narysować w miarę prostą kreskę? Wierzę w Ciebie. Linie, które zaraz narysujemy, sprawią, że nasz rysunek będzie wyglądał 3D. Cały trik polega na tym, że wychodzą one w zakrzywiony sposób ze środka, tworząc iluzję dziury. Kończymy rysunek naszego upośledzonego słońca podobnymi kreskami na dole. Teraz krok, który zmieni wszystko. Wypełnij każdy kwadrat mniejszym kwadratem. Dokładnie tak jak ja. Jo, zaczyna wyglądać nieźle, co? Ale to nie wszystko. Dla lepszego efektu popraw rysunek cienkopisem, wypełniając przy okazji mniejsze kwadraciki. Jeżeli zostało Ci jeszcze kilka minut nudnej lekcji, na której to rysujesz, to możesz pokusić się nawet o cień ołówkiem w środku. Zapisz na później i rób ze swojego zeszytu szkolnego galerię sztuki.
Mam duży biust i wszyscy myślą, że to mój jedyny atut. Mam duży biust i nie każda stylizacja dobrze na mnie wygląda. Mam duży biust i każdy się pyta, czy jest zrobiony. Mam duży biust i ciężko mi znaleźć cute bieliznę. Mam duży biust i często przez to jestem seksualizowana. Mam duży biust i większość ubrań z sieciówki źle na mnie leży. Mam duży biust, przez co ciągle pytana jestem, czy mam niebieską platformę. Mam duży biust, przez co uprawianie sportu, czy chociażby schodzenie po schodach jest dosyć uciążliwe.
Ty, co to p***alasz? Weź, kurwa, żeby mnie nikt na osiedlu nie widział z tym. Dawaj, idziemy. Weź wyłącz.
Malutkie,
Małe, zwinne, mocne jak na taką wagę. Do Madrytu na autostradzie zapieprzało sobie spokojnie na luziki 170. I wtedy myślę sobie, kurde, po co mi to Porsche? Po co mi to? To jest naprawdę coś Ja rozumiem dobry samochód, trudne warunki, długie trasy, ja to naprawdę rozumiem. Ale są takie momenty, które są...
Ale po chuj ty pierdolisz, kurwa. Jak ja nie lubię, jak ludzie z siebie, kurwa, robią skromnych na siłę. A jak mają, kurwa, coś drogiego, to mówią, no ja mam coś drogiego, ale sam sobie zadaję pytanie, po chuj mi to, jak to 10 razy tańsze jest dużo lepsze.
Chciałem zapytać o twój ideał kobiety.
Ideał kobiety?
Albo mężczyzny.
Tam stoi.
Ten facet w bluzie.
Michel! Chodź!
To twoja kobieta?
Nie, nie, nie. Ona mnie molestuje.
To jest twój friendzone. Sfriendzonowa chciałbyś, Ale tam nie ma szans.
Dosłownie. Dosłownie.
Słuchaj, bo tutaj...
Zapytali mnie o ideał kobiety.
I przyszła, znaczy ciebie zawołał. Jesteś jego ideałem kobiety. Ale podobno jesteś sfriendzonowa, znaczy sfriendzonowałaś go.
Nie, to nie tak.
To jesteście parą?
Nie.
A on by chciał, czy ty byś chciała?
Rafał, chciałbyś?
Chciałbym.
Hej, mam 0N, siedzę tu od jakiegoś czasu i ciekawi mnie po tym, co ludzie piszą, ty masz nogi czy jesteś niepełnosprawny i nie hejtuję, tylko pytanie, bo ciągle na chacie o tym piszą i jeśli nie masz, to przykro mi i składam kondolencje.
Bo są głupi. Piszą tak, bo są głupi, ziomuś, ja mam normalnie nogi, mogę nimi kurwa ruszać, kurwa, gościu.
Co ma kurwa na tych nogach?
Bo są głupi, ziomuś, ja mam normalnie nogi, mogę nimi kurwa ruszać, kurwa, gościu. Są po prostu głupki pierdolone bez pojęcia.
Macie rapera, którego nie lubicie?
Ja bym powiedziała szczerze, że Malik Montana totalnie mi nie siada. Nie lubię go za styl bycia po prostu. Mata nie.
Nie, w sensie nie wiedziałam, czy Maty nazywamy jako rapera.
Mata.
Tak nie krawie to maty, mata to jest takie LGBT+, a to...
Malik Montana! Czemu nie lubicie Malika?
Jest średni po prostu.
Fake gangsterka, pozer.
Multi.
Najgorszy jest Rusina.
Sentino. Nie kumam go po prostu, nie umiem go słuchać.
Kupon to nie jest raper.
Bedoes. Czemu?
Znaczy, kiedyś był spoko moim zdaniem, ale teraz strasznie pod publiczkę.
Oki mnie zaczyna już kurwia. Jeremy Sochan jest to takie moim zdaniem bardzo generyczne. To brzmi jak taka tania podróba w sumie Travisa Scotta.
Pewnie denerwuje was to, że pikujecie sobie mida i dostajecie od razu heada. Spokojnie, mam na to rozwiązanie. Kupujecie sobie smoka, stajecie w tym miejscu i celujecie w dolny róg tego okienka. I w biegu musicie idealnie rzucić tego smoka. Zobaczcie sami, jak ja to robię. I smoke idealnie ląduje w oknie, dzięki czemu możecie zająć mida.
Kiki. It's 7 o'clock in the morning. Silence.
Każdy poprzedni film Pixara zapowiada kolejny. Potwory i spółka dzieciak przynosi małą rybkę jednej z postaci. No i zgadnijcie, jaki był kolejny film tego studia. Oczywiście, że Gdzie jest Nemo i w tym filmie też jedna z postaci czytała sobie gazetę. No nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie fakt, że na okładce byli Iniemamocni, którzy wystąpili właśnie w kolejnym filmie. Dobra, spróbuj teraz sam albo sama zgadnąć. No i oczywiście to jest nawiązanie do aut. A kolejnym filmem był Ratatouille i tu można mówić, że te wszystkie powiązania są naciągane, ale właśnie myślę, że o to chodzi, żeby one były tak ukryte, żeby były takim smaczkiem. W autach pojawia się restauracja, która łudząco przypomina właśnie tą z Ratatouille.
Jakie są plusy zrzucenia palenia?
Lepsza cera, lepsze kondycje fizyczne, więcej pieniążków, lepszy węch, więcej energii i dużo lepiej się śpi.
Tato, bo jestem na Piaskowej i potrąciłam dzika, bo mi wybiegł.
Weź, Weronika, mnie nie denerwuj, ty zawsze porozbieżaj, co z tym dzikiem?
No przyjdź, no chodź tutaj szybko.
A gdzie ty jesteś?
No pod domem, jak pójdziesz w lewo, to ja tu stoję.
Dobra, na razie.
Co, wjechała w energetyka, czy co?
Przyjdzie, tam jest furtka, a tutaj leży dzik.
Tak szczerze to zacząłem myśleć, jak mocne gówno kurwa to musi być, nie? Że mnie to nie będzie śmieszyć i gorszego kurwa pomysłu, bardziej cwaniackiego nie wymyśliłem, nie?
Który minister finansów za pana życia uprościł podatki?
Zyta Gilowska.
Nie.
Tak.
Nie.
Pan się myli. Ja rozumiem, że pan był wtedy za mały.
W jaki sposób uprościła?
Ona je nie tylko obniżyła, ale naprawdę uprościła. Na
Proszę o jedną zmianę.
Zmniejszyła liczbę stawek w picie.
Ojej, panie redaktorze.
Ojej, przepraszam bardzo. Nie kto inny jak Sławomir Mentzen mi mówił, że powinno być na przykład ich mniej.
O czym mówię?
Ustawa o PIT ma w tym momencie...
Nie no, sorry, ale nikt chyba nie gniewa. 1-0 dla mnie i gramy dalej.
Nie, ale pan... Nie, bo pan nie wie, o czym pan mówi. Ustawa o PIT...
<laughs> To jest pański ulubiony chwyt, za którym nie niesie się żadna treść.
Ale ja chcę panu powiedzieć, o czym pan mówi.
To pan...
Bo mi pan nie pozwoli tej treści powiedzieć.
Nie, niestety, ale to pan nie wie, o czym pan mówi.
Nie, to pan nie wie, o czym pan mówi.
Pan nie ma zielonego pojęcia, co zrobiła Zyta Gilowska jako minister finansów w rządzie PiS.
Ustawa... Wiem, że zmieniła się liczba progów podatkowych.
Nie, pan tego nie wiedział.
Oczywiście, ale panie redaktorze, oczywiście, że wiem.
Ależ panie doktorze.
Oczywiście, że wiem. Ale niech pan posłucha.
Oczywiście.
Debil! Debil!
<laughs> Ja pierdolę. No! Kotek! Maine Coon! No jaki ładny! Kurwa, godzinę TikToki mieliłem, żeby Maine Coona zobaczyć.
Popek chce, żeby jego prochy rozsypać na blacie i pokreślić. W ogóle Popek mówił, że się znamy. Nie znamy się. Popek, jakbyś nie wytatuował sobie oczu, to byś widział, z kim kurwa.
<laughs>
Popek przez to, że wytatuował sobie oczy, stracił aż 30% swojego wzroku. Jest ślepy do tego stopnia, że spojrzał na Kaśkę i powiedział: dobra dupa. Popek nie chciał być na tym roście, ale wystarczyło mu powiedzieć, że Pudzian to koks. Popek zżarł tyle kwasa w swoim życiu, że ma nawet kiszonego ogóra. Popek jest rodzinną osobą, lubi się bawić z córką. Jak na dworze nie ma śniegu, to córka Popka robi aniołki w koksie. Popek ma tyle tatuaży, że się spuszcza atramentem. Zawsze jak to zrobi, to stara rejenta jest brudna jak Szumowski.
Czy normalną mam fryzurę? No o co wam chodzi? Gdzie macie jakieś
Czemu on ma tak łyso?
Jak zwykle przychodzicie i się wyżywacie na streamie, że przypierdalacie się, bo wam coś nie pasuje. Jak zwykle. Szanownym państwo.
Co mu się kurwa tam dzieje? On jest tam łysy czy co?
Godzina policyjna na Ukrainie to jest niesamowita rzecz i człowiek nie ma świadomości, jak to może wyglądać na żywo, dopóki się tu nie przyjedzie. Codziennie o północy, od czasu jak zaczęła się wojna, gaśnie w mieście dosłownie wszystko. I my mamy północ.
Ile księża tak naprawdę zarabiają?
U nas w zakonie jest tak, że ja nie dostaję żadnych pieniędzy z parafii, za sakramenty, za chrzty, stacy. Wszystko idzie na dom zakonny, na utrzymanie domu zakonnego i różne rzeczy z tym związane.
Więc to, co ja mam do dyspozycji, to jest moja pensja, którą dostaję w szkole. Więc ja jako nauczyciel oddaję tyle, ile każdy, czyli tam za etat dostałem 2900.
Nic więcej nie masz takiego, że tam stacy czy coś.
Nie.
Okej.
Z tym, że
Paula napisała 2900, nie trzeba płacić za rachunki, za jedzenie, za lekarze. Żyć, nie umierać. Kurwa, ale ludzie naprawdę kurwa mają chujowe aspiracje. Za 2900 to ja bym nawet kurwa nie miał na kokainę, którą wciągam w weekend. A jeszcze weźmy pod uwagę kurwa, że nie jestem ćpunem, bo znam takich kurwa, co rzeczywiście mają problem z narkotykami i wydają z 1000 złotych więcej. Ja tak trójkę w weekend, oni kurwa czwórkę. Pojebane to jest. Tak kurwa można robić. <clears throat> No. Tak, a o reszcie tygodnia nie wspomnę, bo to też kurwa już by doszło do pewnego rozwarstwienia. Ty masz syna? No i co? Co ma piernik do wiatraka? Na chuj pamiętasz, jak ostatnio MK chciała się mnie zostawić na najgorszy kryształ? Człowieku, co ty pierdolisz? Chłopcze, idioto jebany, w dupę pierdolony. Haha, jestem kurwa zabawny. <laughs> Ała, to mnie boli, <laughs> tak.
Czy ja wyglądam na chorego psychicznie?
A.
Pytam się was. Ała, to mnie boli. Ała, to też. Ała i to.
Idol.
Auć. Pierdolony.
Ale on kurwa, no. Ale on ogólnie fatalnie jeździ na tym motocyklu. Zobaczcie, jaką zakręt kurwa wziął. <laughs>
Oh, no. Fucking way.
Wow. A co ty tu robisz?
No o co ci chodzi?
No w kuchni byłaś przed chwilą.
No w kuchni jest moja siostra, przyjechała do nas.
O kurwa.
Szanowne panie, kiedy was tak słucham, jestem tylko człowiekiem, nachodzi mnie ochota, żeby jakoś tak zrobić, żebyście zniknęły. Ale nigdy w życiu nie głosowałbym za tym, żeby można was było odessać jakimś dużym odkurzaczem, albo żywcem poćwiartować, albo też udusić.
Ale panie pośle. Panie pośle, przerywam to. Przerywam to, panie pośle.